Witaj w naszym sklepie, miejscu, gdzie technologia spotyka się z praktyką. Tu, przy ulicy Abramowickiej 43 w Lublinie, stworzyliśmy przestrzeń dla wszystkich, którzy cenią niezawodny sprzęt i profesjonalne wsparcie. To nie jest zwykły sklep komputerowy. To miejsce, w którym dobierzemy rozwiązanie dokładnie do Twoich potrzeb, czy prowadzisz firmę, biuro rachunkowe, sklep, czy po prostu chcesz mieć dobrze działający komputer w domu. Na naszych półkach znajdziesz wszystko, co potrzebne do codziennej pracy i bezpieczeństwa. Komputery i laptopy, drukarki, kasy fiskalne, systemy monitoringu, akcesoria, serwery i oprogramowanie. A jeśli czegoś akurat nie mamy? Spokojnie, sprowadzimy to dla Ciebie już na jutro. Bo dla nas nie chodzi o sam sprzęt, ale o to, żeby wszystko działało tak, jak powinno od pierwszego dnia. U nas każdy klient może liczyć na coś więcej niż tylko sprzedaż. Od doradztwa i konfiguracji, przez instalację i uruchomienie systemów, aż po późniejsze wsparcie techniczne, jesteśmy z Tobą na każdym etapie. Pomagamy dobrać odpowiedni sprzęt, oprogramowanie i akcesoria tak, by wszystko działało razem stabilnie, wydajnie i bez stresu. Dla firm i biur rachunkowych oferujemy pełną obsługę informatyczną od serwerów, sieci i kopii zapasowych, po bezpieczeństwo danych i ochronę przed cyberzagrożeniami. Wspieramy też klientów indywidualnych od naprawy komputerów i laptopów, po odzyskiwanie danych czy modernizację sprzętu. Każdy przypadek traktujemy indywidualnie, bo wiemy, że w informatyce nie ma rzeczy uniwersalnych. Naszym celem jest proste rozwiązanie każdego problemu, bez zbędnych słów, bez długiego czekania. Po prostu skutecznie. Z nami technologia, która działa dla Ciebie. Od kabli po serwery, od laptopa po inteligentny dom, wszystko w jednym miejscu. Zapraszamy do sklepu w Lublinie, przy ulicy Abramowickiej 43. Twój świat technologii zawsze podłączony.